Poszłem, wyszłem, zaszłem. No i co? O której będziesz mała? Co? No dobra, bądź o 21, no. Cześć, hej. Ty. Nie no, zobacz, to ona. Dzisiaj dzwonię do niej i będzie moja. A jak? Ja zawsze tylko tak dzwonię do niej od niechcenia. Od niechcenia do niej dzwonię. Ona zawsze jest moja. Chcesz, mogę zadzwonić teraz przy tobie. Hej. Co tam, baby, robisz? No. Dobra, to co? To dzisiaj widzimy się? No tak, no pewnie wezmę furę od starego, na jak? Jeśli się będziemy widzieli, tak? No dobra, no dobra. Trzymaj się, hej. Tu! Tu! O, to beknięcie do kebaba jest najlepsze. I teraz pojawiasz się ty z różą, tak jak cię nauczono, idziesz na randkę. Po tych wszystkich wcześniejszych dżentelmenach, których przedstawiłem. Ty z różą, bo ty jesteś dobry, ty jesteś grzeczny, ty jesteś wykształcony. Idziesz do tej kobiety, która miała tych bekających do kebaba, tych bezczelnych, tych plujących, tych nieoszczędzających słów, chamów, prymitywów, ale ty idziesz z różyczką. Ja <laughs> nie wiem, zadam ci tylko pytanie, gdzie ty idziesz z tą różyczką? Do tej pani? Ale po co ty idziesz z tą różyczką? Bo ja też chciałbym się dedukować, co ty chcesz z tą różyczką wskórać? Co ty chcesz z tą różyczką u tej pani zrobić? Przecież ona wcześniej miała samych oszołomów, samych wariatów, psychopatów, prymitywów, którzy pluli, bekali, nie potrafili się wysłowić i miała samych takich, a ty idziesz dalej do niej z różyczką, bo ona taką ładną ma buźkę. Ona jest taka fajna, miła, ona jest też wykształcona i taka dobra. Mam do ciebie teraz taką prośbę, nagraj to. Nagraj to, nagraj rozmowę z nią, nagraj rozmowę z nią. Właśnie jak idziesz z tą różyczką do niej, to jest dobre. To może być jeden z najlepszych kabaretów w Polsce i możesz to później <laughs> ładnie sprzedać, <laughs> jeżeli ty do tej kobiety pójdziesz na pierwsze spotkanie z różyczką.
Nagrywaj to, bo możesz być bestsellerem na skalę Polski, a jak dobrze pójdzie na skalę światową. Osobiście dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. W każdym bądź razie, gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń. akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. A Ty, jeżeli wziąłeś różyczkę, to zamów busa od razu jej róż, a nie tam <laughs> będziesz się szczypał z jedną różyczką. Co ty jesteś niepoważny? Hej.